Inny, bardzo interesujący, to spraw, aby ktoś powiedział nie na początku i wystrzegaj się tak. To jest coś, co mnie bardzo zaintrygowało. No i tutaj chodzi o to, aby wykorzystać nie drugiej osoby, aby dać jej poczucie autonomii. Na przykład zamiast mówić, to jest przykład z książki. Czy zgadza się pan, że płacimy za wysokie podatki na przykład? Tak. Czy chce pan to zmienić? Tak. Czy wesprze pan nasz komitet głosowania na kandydata X? Nie. Do widzenia. Zamiast tego można powiedzieć nie i powiedzieć coś w stylu: czy uważa pan, że polityka pana X jest wartościowa? Nie. Czy chce pan to zmienić? Tak. Oto numer banku, aby zrobić dofinansowanie do partii pana i tam innego polityka. To jest przykład książki wzięty. No i właśnie, nie chodzi o to, aby ktoś przyznał nam rację, ale aby uznał cel za własnej dyskusji. To też jest bardzo istotne. No i to jest cały czas coś, o czym Chris mówi. Spraw, aby druga strona i ty chciały rozwiązać ten sam problem lub jeszcze lepiej spraw, aby druga strona chciała rozwiązać problem za ciebie.